Witajcie widzowie w nowej serii Gry Flashowe. Teraz nam się taka jedna gra ładuje. Niektórzy to wiedzą. Może słyszeliście mój fotel? Ale postanowiłem nagrać tą grę flashową, ponieważ wiem, że niektórzy ją znają. A ja ją pamiętam. W ogóle powinienem to po kolei robić. No zaczekajcie, no właśnie. Ja już to grałem, więc... Ale ja wam nie pokażę. No, zacznijmy od wyboru. Udawanie, że zginąłem. Nie powiodło nam się. Poczekajmy na coś. Tak, czekaliśmy długie lata i dotarliśmy do nowej celi. Myślę, widzowie, że teleporter zadziała. Nie w tym sensie. Ale jesteśmy... Nieważne. Udawajmy chorego. Nie opłacało nam się udawać chorego. Nie. O. Ciastko zjedzmy. Zróbmy ten Sonic Pulse już. O. Oby nas nie przeciął. Ale działa. A nie, nie chodziło mi o niego. Szkoda. Następnym razem do kogoś innego dzwonimy. 2 godziny minęły, pospaliśmy, no i... Nikt tego statku nie zauważył. Nikt, a nikt. Ja go sam nie widzę. Ja nie wiem, gdzie jest. Dobra, wyrzućmy jakieś toksyny.
Dawajmy jednego z nich. A nie, nieważne. Agenta zróbmy. Dobra, nie, nie w tym sensie. To nam pomoże. To nam 100% pomoże. Magnes. No ale na mój chłopski rozum mamy ten statek. Dobra. Angry Birds. Nie udało nam się. O. Widzowie, nie o to mi chodziło. Nie o to mi chodziło. Dobra, jedziemy. Ja wam pokażę tutaj dwa endingi. To. Powinienem wam włączyć dźwięk, ale co to? On coś mówi w stylu, że tam zdradza cię i wyrzuca. No i właśnie. Ale uciekliśmy, to się liczy. Tutaj wybierzmy jeszcze niego. On nam pomoże. On jest super, super przyjacielem. Wierzcie mi, widzowie, on nam tak pomoże, że naprawdę. Magia Ziemi. Uczyliśmy się od TOF magii Ziemi. O nie, oni też umią. Dobra, magia szybkości. A nie, to tak, szybkości.
Dajcie suba i lajka. Słyszeliście też taki szept? Zaufajmy mu. On ma super plan. To jest najlepszy plan na świecie. Albo mini helikopter. Też coś. Uważam, że lepszy był plan Karla. Plan Karla był najlepszy, widzowie. Dobrze. <laughs> Cześć, cześć. Dwa endingi zrobione? Zrobione. Ale jeszcze chciałbym przetestować, co gdybym po prostu wybiegł. Aha, okej. A gdyby może tutaj? Też jakiś pomysł. On po prostu na niego. A tu jeszcze latarka. A, dobra, to już inna sprawa. Okej. A tutaj? To? Nie możemy wyjść. Okej, widzowie. Szkoda, że tu nie ma żadnego wyjścia, ale... Dobra, zrobimy jeszcze ten ending, że wyszliśmy samemu. Albo nie, w przyszłym już odcinku. Chcę, żeby to krótko trwało, a nie parę też godzin. Dostaniecie oczywiście, że link do gry. Power jump. Mamy to. No, szczerze zastanawiam się, czy u niektórych gry flashowe sprawiają przyjemność oglądania i przypominania sobie starych czasów. Taka nostalgia. Bo ja w niektóre grałem, niektóre. Nie.
Szczerze też tak bym chciał życiowo. A to statek! Nie chodziło o statek. Ale dobra. Dobra, jest ta łódź. Biegnijmy tą łodzią. Odpaliła się. Ja ma ten dźwięk, tak nie wiem. Może słyszeliście ten dźwięk? Mój dźwięk, który dodaję do tej łodzi, że jak... Dobra, nie pytajcie się, co ja robiłem. No właśnie, a bo to... No dobra widzowie, widzimy się w przyszłym odcinku. Gdy zmaksujemy tą grę, chodzi mi bardziej o to i zrobimy ten ending i jeszcze dodatkową grę. Nara!